Witajcie, moi drodzy, na kanale Mona-Art. Dziś, tak jak obiecałam, przy okazji filmików z wykrojnikami od Craft and Design, będę Wam prezentować moją paczuszkę z 13 Arts, którą otrzymałam w poniedziałek. <laughs> Nie wiem, jaki mamy dzień, ale dzisiaj jest 31 października. W każdym bądź razie jest to paczka, którą mogliście zobaczyć już też u innych osób, ponieważ jest to zamówienie w takiej promocji 100 plus 100, czyli kupujesz za minimum 100 zł, otrzymujesz od nas prezent również za stówkę. I powiem Wam tak, ja, no, że tak powiem, skusiłam się na tą paczkę ze względu na filmiki, które oglądałam, bo dziewczyny dostawały fajne kolekcje. I prawie wszystkie te filmiki były tak, że się dostawało podobne paczki, tak? Natomiast zmieniały się tak jakby, nie tak jakby, dobra, tak za bardzo tego dużo słowa użyłam, tak jakby. Zmieniały się kolekcje, tak? Czyli niektórzy dostawali kolekcję męską, tak jak na przykład Tosiakowo, która nie do końca była jakoś tam super zadowolona. Dostała Mr. Handsome, ale ta kolekcja była całkiem fajna, natomiast jej niekoniecznie przypadła do gustu. Ale widziałam jeszcze dwa filmiki, gdzie dziewczyny dostawały zupełnie inny zestaw, inną kolekcję. I nie wchodzą do tego zestawu tak jakby tylko i wyłącznie papiery, tak? Że to jest kolekcja papierów, natomiast są jeszcze inne dodatki. No i mi się udało trafić coś innego, ale to Wam za chwilę pokażę. Najpierw Wam pokażę to, co kupiłam, bo robiłam w ogóle pierwszy raz zamówienie i nigdy wcześniej nawet nie oglądałam, tak, wiecie, bezpośrednio kolekcji 13 Arts. Zawsze to tylko ewentualnie w internecie, ale też jakoś tak specjalnie ich, jak dziewczyny gdzieś tam prezentowały, ops, przepraszam, na jakichś filmikach, jakoś specjalnie nie zwracałam na nie uwagi i powiem szczerze, że dopiero jak zaczęłam, wpadłam na pomysł, że sobie też zamówię taką paczkę, to zaczęłam oglądać te kolekcje, wiecie, na ich stronie i stwierdziłam, że kurczę, one są całkiem fajne, naprawdę. I pokażę Wam, co kupiłam. Dobra, bo ja gadam i gadam, a nie pokazuję. Po pierwsze, kupiłam sobie coś takiego jak Color Glow. To już jest od jakiegoś, myślę, przynajmniej od jakichś 2 lat gdzieś tam widuję w internecie, że dziewczyny posiadają. Tu mam 3 kolory: Fire, Opal, Larimar i Ruby. Czyli tu jest tak naprawdę taki czerwień, różowy, no i niebieski. Już trochę testowałam, więc mam, powiem szczerze, że nieźle się trzyma kolor, bo się szorowałam ręce szczoteczką i dalej nie zeszło.
Ja dopiero tak jakby wkraczam trochę w ten świat mediów. Mam oczywiście parę rzeczy i niektóre rzeczy gdzieś tam robiłam, natomiast no to no, praktycznie w ogóle nie mam farb. <clears throat> Mgiełkę mam jedną, która chyba już w zasadzie tam, nie wiem, wyschła, czy no nie wiem, jakąś resztkę. Tak, o właśnie. Mgiełkę mam z 13arts, to jest jedyna rzecz, którą chyba miałam. I gesso białe. I czarne. Nie, białe. Albo czarne? Czarne. <laughs> Była tylko boska. Nie mogę się po prostu ogarnąć sama ze sobą. W każdym bądź razie to całkiem fajnie się zapowiada, bo to są takie właśnie jakby akwarele w proszku. Zawsze mi się marzą farbki akwarelowe, ale takie, wiecie, takie fajne farbki, czyli no nie chciałabym od razu kupić czegoś, co jest najtańsze i nie do końca tam, wiecie, się to sprawuje, ale tak naprawdę nie potrafię malować. No ale bym chciała, no. <laughs> Może sobie kiedyś taki prezent zrobię na przykład na święta. I sobie kupię jakieś takie farbki za 170 zł, 180 i będę się nimi cieszyć i dalej nie będę potrafiła malować. Ale będę je miała. No wiecie, my skraperki nie jesteśmy koniecznie osobami, które można <laughs> zrozumieć. No dobra, w każdym razie wzięłam takie trzy. Do tego sobie wzięłam kolekcję papierów Aurora. Jakoś tak przemówiły do mnie te intensywne kolory tej kolekcji. Znaczy, oczywiście są to kolory, które mi się podobają, ale wiecie, ja często kupuję, znaczy głównie nawet kupuję kolekcje papierów, które są pastelowe, jasne, bo uwielbiam takie kolekcje, ale myślałam, że tutaj w tym przypadku, no, coś mi tutaj zaiskrzyło między mną i tą kolekcją. <laughs> Więc pokażę Wam ją tak na szybko, nie? Ona ma akurat 32 arkusze i 16 wzorów. Papiery są jednostronne, chociaż ja byłabym zadowolona, gdyby były dwustronne. Zawsze jest, wiecie, albo większy wybór, albo więcej, że tak powiem, papierów, takich samych na przykład w bloczku, jeśli on by się powtarzał. Super są te kolory, naprawdę. Nie mam pojęcia, czy Aida sama je projektuje. Chyba tak, tutaj chyba myślę, że tak. Więc powiem szczerze, no fajne. Zupełnie są inne niż te kolekcje, które ja kupuję, nie wiem, lemonkowe, craftokloki, nie wiem, co tam, Scrap and Me, bo chyba jakoś tam więcej, może jest ich więcej, tylko dzisiaj teraz sobie nie mogę przypomnieć. Fajne, fajne. Trochę żałuję, że nie mam jakichś dodatków do tej kolekcji, takiego, wiecie, choćby z arkusza 30 na 30 takiego. Owszem, tutaj są i są nawet dwa arkusze, tak, bo ten jest już ostatnim. Natomiast one są bardzo takie, wiecie, tyci tyci, tak jak właśnie. Ten arkusz na pewno jest powiększony w dużej kolekcji.
I tak w ogóle nie pomyślałam o tym, żeby go poszukać, żeby kupić osobno sam arkusz. Bo tutaj to jest jeszcze taka kolekcja, w innych filmach jest tak, że teraz już dostosowywane są tak jakby te elementy, nie są po prostu zmniejszeniem dużego arkusza, tylko po prostu jest na przykład mniej tych elementów, ale są troszkę większe, nie? Że tak jakby można je wykorzystać, a przy takich malutkich jest nawet ciężko wyciąć te elementy. Woreczek sobie odkładam. No i teraz lecę. O, dzisiaj mam taki dzień, że gadole, gadole. O, i znów wami zabujałam. Nie bujać mi się tutaj. Gadam i gadam. Głównie pierdoły. <laughs> No więc ten filmik będzie trwał dłużej niż przeciętne filmiki zakupowe. I wybrałam sobie jeszcze jedną kolekcję. I jest to kolekcja... <laughs> Gdzie tu jest nazwa? Aha, bo nazwy są tu Rose in Love. Czyli wiecie, taka różana, ale mnie najbardziej urzekły te kolory tutaj z tymi niebieskościami. Może pokażę ją Wam tą stronę. Ona również jest, nie, ona jest dwustronna. Chciałam już się zapewnić, że również jest jednostronna. Tutaj na stronie okładkowej, tu jest 8 arkuszy, tak? Plus, wiecie, okładka i tył i się robi 10. Tu są takie, wiecie, litery, ale powiem Wam szczerze, że pewnie ich do niczego nie użyję, bo no to musiałaby być jakaś kartka chyba ślubna, bo jest tutaj gdzieś nawet chyba symbol ten end, albo mi się wydaje. No, chyba mi się wydawało. No nie ma, dobra. No i po prostu wolałabym chyba jednak, żeby był jakiś taki, wiecie, choćby zwykły, jednolity papier, albo no dobra, no. Może do czegoś, nie wiem. Jako jakieś tło. Tutaj jest taki arkusz, wiecie, róże, róże, przetarcia różowe, takie blade, pastelowe z przetarciami takimi niebieskimi. Ja tutaj się zbytnio nie będę rozczulała nad, wiecie, detalami, bo tak, no, na co dzień tego nie robię, więc teraz też nie będę robić. I ten zestaw jest całkiem fajny, spójrzcie, jaki fajny. <laughs> Chciałam powiedzieć to słowo zajebisty. No dobra, to nie jest fajny po prostu. <laughs> Dobra, i tutaj, no fajne, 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 ale zdecydowanie mi się podoba ten zestaw tych dwóch. Tak jakby tak, połączenie tego tutaj turkusowego z tym delikatnym, takim biało właśnie błękitnym, lekko turkusowym. Super jest. I tutaj już mamy takie bardziej w różach. Tu mamy po prostu jakieś kwiaty. Te kwiaty można sobie nawet powycinać.
Tu już wiecie, taki jest różowy, no akurat no nie szczególnie jakoś, ale jest okej, ale jest okej. Tutaj mamy takie wielkie, wielkie serducho różane. To bardziej na jakiś taki layout czy coś w tym stylu. Tutaj znowu mamy te niebieskości, które mi się podobają. Tu jest jakiś taki, wiecie, wianuszek, gałązki. No, bardzo fajny. Różowy. On ma tą samą, że tak powiem, te desenie przetarcia takie, tak jak ten turkusowy. I tutaj mamy znowu taki wianek z różami, bardzo fajny. Tu jest arkusz taki właśnie takie tło, czyli ma tutaj takie, wiecie, jak w ulu ten <laughs> sześciany, sześciokątne. Sześciany, co ja gadam. I tutaj mamy też bardzo fajny arkusz. No nie będę się tutaj, wiecie, jaki on jest. No ładny jest po prostu, tak? I tu mamy taki arkusz liściasty. Trochę mi się skojarzył z jedną kolekcją z Lemon Craftu. Chyba to była Blush kolekcja. I tam był taki papier właśnie jakiś taki turkusowo, taki miętowy i właśnie takie liście były na nim. Tak mi się jakoś skojarzyło. Tu mamy taki właśnie, no, naciapane kwiatkami. I tu mamy arkusz z dodatkami. Te dodatki 13arts zauważyłam, że one takie bardzo specyficzne są. Delikatne i są pomieszane, tak? Że mamy i napisy, i różne takie rzeczy, bo często w tych innych filmach są po prostu dodatki jako elementy, nie znajdują się już napisy, chyba że ewentualnie na jakimś paseczku tutaj, wiecie. No, spoko, bardzo fajnie, bardzo fajnie. I ostatni arkusz okładkowy i on już jest z jednej strony biały, a na okładce z tyłu mamy właśnie tagi. No to jest po prostu sztos. Ten też, ten, jakoś tak te turkusy mi bardziej tutaj. I troszeczkę mamy kwiatów, napisy oczywiście i motylki. Bardzo fajnie. Podoba mi się. I teraz może, aha dobra, no to może być to tutaj, niech sobie leży. I teraz przejdziemy do zestawu, który otrzymałam w gratisie. I jest to zestaw. Kolekcja się nazywa Pastel Spring, czyli wiecie, no pastelowa wiosna. I teraz tak, spoko, fajnie, jestem zadowolona, jeśli o to chodzi, tak odgórnie mówię. Dostałam maskę, bardzo fajna, to jest taka, wiecie, mandala, taki kwiat jakby. On się tutaj będzie dalej pojawiał w papierach i w jakichś tam wycinankach. Z tego, co zauważyłam, to ta maska jest... Dobra, nie będę otwierać teraz, ale już czuję, że ona jest całkiem taka sztywna, wiecie, to nie jest taka maseczka, jakie z AliExpress tam gdzieś <laughs> się zamawiało czasami i one były takie mięciutkie. Bardzo fajna, spora, bo ma jakieś tam Co by wam tam powiedzieć? Ile ona może mieć? No, 14 cm. Więc całkiem nieźle. Ja ostatnio troszeczkę art journalem się zaczęłam bawić, chociaż mam taki chwilowy przestój i właśnie planuję zwiększyć ilość moich masek, żebym miała w czym wybierać, bo w art journalu można to faktycznie częściej wykorzystywać niż w kartkach. Przynajmniej ja. Tu mamy taki bloczek A6. Bardzo fajny na jakieś kartki takie, wiecie, tego rozmiaru. 12 wzorów, 24 sztuki. I tutaj są papiery takie, które się powtarzają również z kolekcją. Całej kolekcji Wam jeszcze nie pokazałam, ale tutaj, tak jak już widzicie, są bardzo fajne piórka. Przez pierwszy moment miałam wrażenie, jakby to były takie jesienne, nie? Liście, ale nie, to są pióreczka. To jest po prostu piękne, ale powiem szczerze, że jakbym to nakleiła na kartkę, <laughs> szkoda to zasłonić. Dziewczynka, skośne oczka, Azjatka i to takie są, jak to są, magnolie? Ja się nie znam w ogóle na, wiecie, na kwiatach. Magnolie bardziej może mi przecież te przypominają. Nie no, magnolie jakieś takie. Wianek, tu fajnie jakąś kompozycję można zrobić. Zobaczcie, bazie, no to więc wiemy tak jakby od razu, że to jest Wielkanoc. Pastel Spring, o spoko, tutaj widzicie gniazdka, chciałam powiedzieć wianuszki z jajkami. Nie, gniazdka z jajkami. Jajka, więc no to typowo Wielkanoc. O, tu już jest coś zupełnie innego, huśtawka. Fajnie, fajnie. I tutaj nam się ten bloczek już powtarza. Tak jak widzicie, no całkiem sporo tych elementów. Wiecie, to są takie rzeczy, jak to przynajmniej, no bo maski jeszcze gdzieś tam raz na jakiś czas kupię, ale ja takich rzeczy bym po prostu nawet nie pomyślała o tym, żeby sobie to kupić. A tutaj widzicie, coś nowego. Tutaj mam dodatki do, właśnie, widzicie, to jest ta maska. Mam dodatki do, takie już wycięte. 67 sztuk jest, no i widzicie tutaj są one różne, nie będę ich wyjmowała, natomiast one są takie troszkę śliskie. I są też napisy, ale wiecie, ja jakbym je miała użyć, to poza napisami, jeśli chodzi o te kwiatki, chyba bym je trochę docięła. Dla mnie ten margines jest troszkę przyduży. Wiecie, ja dużo elementów wycinam i jednak z troszkę mniejszym, takim nawet mniejszym niż tutaj, jak widać. No i trochę mnie to razi, że on jest taki, wiecie, grubaśny. I właśnie tu jest ta mandala taka. Super ona wygląda naprawdę. Tutaj mamy bloczek.
Ja Wam najpierw wszystko pokazuję dookoła, a potem Wam pokażę papiery. No, tak wyszło. Bloczek to jest artbook volume 2, bo były tak jakby też jedynka, nie wiem, czy trójka jest, możliwe, że jest. I tak jak spojrzałam, no to jest tutaj 12 wzorów. Tak jakby ten artbook był dostosowany, te elementy do różnych kolekcji one pasują. Ale tak kolorystycznie, tak myślę, że do trzech, czyli do takiej męskiej, a może czterech faktycznie nawet. Tu jest właśnie ta Pastel Spring, tu jest jakaś inna taka kolekcja w zupełnie innym stylu i tu są takie, wiecie, vintage'owe i takie męskie po prostu. O, bloczek z drugiej strony. A nawet powiem, że fajne te papiery, ale spójrzcie, szkoda, że on jest, mogły być po prostu taka decha tutaj, no i byłoby super, nie? Tutaj one są też jednostronne, chociaż no, ja byłabym zachwycona, gdyby to było dwustronne, bo można byłoby na przykład, jeśli nie wykorzystam tych męskich dodatków, mogłabym po prostu ten tył wykorzystać. No ale niestety, ale nie będziemy płakać. Prezent to prezent, tak? Tutaj mamy różne gałązki. One są całkiem spore, wiecie, wymiary tego. Ciekawa jestem, co to jest za kolekcja, do jakiej kolekcji to pasuje. Tutaj również, tu już tak, zobaczcie, to są szyszki, więc no jest jelonek. Czy to do świątecznej pasuje jakiejś kolekcji, czy to jest po prostu jakaś taka, wiecie, nie no, świąteczna ewidentnie, jakieś tutaj jagódki. Piękne kwiaty. I tutaj mamy, ponownie widzicie też szyszki. Taka, no fajna, delikatne to bardzo, nie? Wiecie, też nie przejrzałam wszystkich kolekcji, bo no trochę za mało czasu miałam na to, jak kupowałam. I tu również to jest po prostu wszystko dostosowane, tak jakby te cztery arkusze do jednej kolekcji pasują. I tu jest właśnie te elementy, które są właśnie przystosowane do tej kolekcji Pastel Spring. Wianki, drzewka, fajne kolory przede wszystkim. Tu mamy troszkę większe kwiatki i mamy też te dziewuszki. Ta na huśtawce jakoś tak niekoniecznie mi się podoba, ale ta jest bardzo fajna. Jakoś tak, wiecie, każdy ma jakieś swoje upodobania. Tu również, zobaczcie, i już są bazie, czyli już się zrobiło typowo wielkanocnie. Piękne są te wianki właśnie z tymi piórkami. Ten też jest bardzo fajny. I tu już mamy takie dodatki Happy Birthday vintage'owe. Nie wiem, czy to jest do tej kolekcji Handsome, Mr. Handsome, czy jeszcze do jakiejś innej.
Wiecie, klawiatura od starej maszyny do pisania. Żarówki, wiecie, to takie, lubię żaróweczki, stalówki. Stalówek nigdy nie używałam do żadnych dodatek, ale może, może. Tutaj mamy literki. Powtarza się ich trochę, więc jakiś napis można już tutaj sobie sklecić. Na pewno fajne są te, które właśnie mają cyferki do jakiejś kartki właśnie męskiej, wiecie, wiek. Tu są jakieś takie rysunki, chciałam powiedzieć techniczne, jakieś takie no, techniczne w sumie. Sprzętów, jakieś turbiny. Co to jest? Ja się nie znam. Tutaj mamy zegary, mamy skrzydła, motyle. Tutaj są panowie, takie wiecie, tylko czarne postacie. Pies w okularach na głowie. Znowu stalówki, miary. No, coś takiego ciekawego. I mamy tu już ostatni arkusz, jest znów ten pies i kotek. O, no kot to już w ogóle nie Franuś, bo mój Franuś tutaj śpi. I gdyby wiedział, że no, tutaj są może koty, może gdyby był żywy kotek, to by się na pewno zainteresował. No ale niestety kot śpi. Baletnica. <laughs> No wiecie, takie różne różniste. Young and free. No. No i to byłoby wszystko. Tutaj się kolejne papiery powtarzają, więc troszkę jest tych dodatków. Tutaj mam jeszcze tak, arkusz z naklejkami. To są, wiecie, takie kółeczka, ale one są bardzo cienkie. Dziewczynki, trochę takich, nie wiem, jak w sumie nazywać te takie banerkami, nie. Troszkę napisów i tutaj z tyłu jeszcze jest arkusz papieru ryżowego, bardzo fajny. Chociaż ja bardzo rzadko się dekupażem bawię, ale tak ostatnio myślałam, że można by właściwie te wszystkie serwetki, chusteczki, które mam, takie wiecie, z wzorami, bo czasami mi się zdarzało gdzieś tam na jakichś zajęciach przeprowadzać właśnie zajęcia z dekupażu, takie, ale wiecie, taką podstawową jakąś tam wersję. I pomyślałam, że w Art Journalu można by używać, bo już widziałam nieraz, że dziewczyny używają. Głównie dziewczyny, dlatego tak mówię. Czasem są to też faceci. Ale głównie dziewczyny, dlatego tak mówię. I tutaj mamy arkusz, wiecie, folia transparent, printed foil, czyli taka pomalowana folia. Nadruk jest na niej. I tu właśnie mamy tak, te mandale. Ona całkiem jest niezła. Znaczy, by wam to pokazać, żeby to było białe. Może to tu też nie wam nie pokażę. No, dobra, nieważne. Musicie się po prostu tutaj, wiecie, skupić.
Jajka. No, całkiem fajne to jest. Natomiast no, nie mam pojęcia, do czego mogę to używać. Wianki. Natomiast jest to i tak fajniejszy arkusz niż chyba miała Tosiakowo, bo tam był jakiś taki bardzo duży wzór. W zasadzie no nie wiadomo do czego. Jak są mniejsze te elementy, widzicie, napis for you, no bez problemu możemy go jakoś tutaj wyciąć, gdzieś tam sobie wsunąć w kartkę, w jakąś pracę. Beautiful, happy memories. Więc wiecie, tutaj są fajne takie kwiaty. Pokolorować tego nie pokoloruję. Ale no wiecie, gdzieś tam można użyć. Na pewno można użyć te mandale jako takie serweteczki pod coś. Spoko, fajne. Coś innego zupełnie. Pomyślę nad zastosowaniem tego. I teraz mam tutaj kolekcję papierów. Jest to duży bloczek i mały bloczek. Duży bloczek ma 6 papierów. Dwustronnych oczywiście, czyli jest 12 wzorów, one się nie powtarzają. Mały bloczek ma 24 papiery, 12 wzorów. Czyli widzicie tam ten bloczek papierów, który wcześniej Wam pokazywałam, Aurorę, on miał 32 arkusze papierów. Tutaj mamy, o, dużego nie będę Wam pokazywała, bo on jest taki sam jak ten mały. Natomiast się zastanawiam, czy on ma, tak, on też ma wzory do wycinania. Ma i to są, widzicie? Zaraz spójrzmy, te same wzory. Ale patrzcie, bo trochę nie jest to za fajne, bo nawet jeśli bym się pokusiła o to, żeby wyciąć na przykład ten wianek, to on jest tutaj obcięty. Czyli, a tutaj mamy w całości w tym arkuszu, nie? No te już są bardziej takie użytkowe, no bo jednak mają jakiś rozmiar, nie? No może wiecie, akurat jajeczka w gniazdku fajne są mniejsze, ale te duże również są ekstra. Prędzej zużyję ten niż ten. I widzicie, gdyby te bloczki papierów były dwustronne, to bez problemu zużyłabym po prostu ten papier jako, wiecie, drugą stronę. A tutaj ani nie wytnę, bo wątpię, żebym któryś tutaj element wycięła, no może te kwiaty. Ani tego nie wytnę, ani go nie zużyję, no do pobazgrania, nie wiem, do pomediowania trochę ewentualnie. Dobra. Ale może pokażę Wam duży bloczek, bo ja mało oglądałam, na dużych się fajniej ogląda na pewno. Ile my tu czasu? A już 20 parę minut. Gadam i gadam. No ale mam taki dzień, że pogadam. A sobie położę na kolanach i niech leży. Dobra. Muszę się umościć na swoim miejscu wygodnie. Jakoś musimy to się zmieścić tutaj. Dobra. Okładka to już nie jest okładka, wiecie, taka jak w bloczku tym małym, w którym jest sztywna okładka, która z tyłu nie ma żadnego, wiecie, nadruku. Tylko to jest po prostu zwykła taka cienka kartka jak od ksero.
I teraz mamy takie, wiecie, dechy, tekst, kwiaty. <laughs> Tak mniej więcej. Taki, że tak powiem, no niekoniecznie do mnie jakoś tam super przemawia, ale drugi już jest bardzo fajny, bo są to jakieś drewniane, stare drzwi, takie, wiecie, przyrdzewiałe, farba już odpadła, ale mają fantastyczny kolor. I te tutaj takie jakby żółte, wiecie, nie wiem, czy to jest jakby kolor zszedł, jakby rdza poleciała. One są po prostu takie, mi się tak wydaje, jak widzę w rzeczywistości, bo trochę w telefonie może też inaczej to się, że one po prostu są aż takie jaskrawe, że ma się wrażenie, jakby tutaj słońce po prostu gdzieś z takiej dziury świeciło. Jaśniutkie po prostu są. Dobra, wymyśliłam z tym słońcem. Dobra, kolejny papier. To jest właśnie taki właśnie fajny, wielkanocny. Pastelowy róż, dechy i wiecie, takie kwiatki żółte, które bardzo dają dużo blasku. Super, no ale to jest po prostu mega. No, fantastyczne kolory. Razem z tym papierem, no jest po prostu super, po prostu wiosna, wiosna, po prostu wiosna. Kolejny arkusz to są dechy. I teraz tak się zastanawiam, jest 12 wzorów, a w tamtym małym bloczku też jest 12. Dobra, czyli to wszystko będzie to samo. Tu z tyłu mają właśnie takie coś, jak tam było przed chwilą, czyli ten, nie. Czyli widzicie coś takiego, tylko to nie są deski, tylko jest po prostu takie tło pastelowo-różowe z żółtymi kwiatkami. Fajne, naprawdę. Aha, i tu były dechy, ok. Ściana, właśnie to wszystko jest w tych samych kolorach. Miętowy, błękitny, żółty, jakiś pastelowy róż. Fajny mur, zupełnie inny niż się zdarza w ogóle w innych kolekcjach. I tutaj również mamy te, o ile dobrze mówię, to są magnolie. Czy to są, tak wiecie co? Bo tak sobie myślę, magnolie, ja sobie tak ubzdrałam. Tylko ta dziewczynka Azjatka, może to są kwiaty wiśni. Wiecie co? Ja się tak znam jak normalnie. Mogą być kwiaty wiśni. Dobra. Nie znam się. Jak wiecie, podpiszcie po prostu, nie? Ale piękny arkusz jest piękny. No, cała kolekcja jest super. Tu w ogóle mamy tak. W małej kolekcji mamy to samo. Pomniejszone, ale tam to tak trochę dziwnie wygląda. A tutaj zobaczcie, można to na kartki, wiecie, kwadratowe, nie wiem, 15 na 15. Ja akurat robię zwykle kartki 13,5 na 13,5. Może się uda to zmniejszyć i gdzieś na kartce wkomponować. Bardzo fajnie. No w małej kolekcji nie ma to żadnego takiego większego, wiecie. Tutaj akurat no już trochę niekoniecznie mi się podoba, bo ten niebieski jest zupełnie taki inny. Gdyby to był taki delikatny, pastelowy, troszkę, wiecie, miętowy, no byłoby super, ale tak, no wiecie, jest ok. W każdym razie ta strona mi się podoba, to troszeczkę mniej, nie musi aż tak bardzo.
Dobra, i tu mamy coś, co też jest bardzo, bardzo fajne. Te kwiaty takie, wiecie, wyglądają jak... To są takie kwiaty, które są właśnie na tej folii, ale one wyglądają jak nastemplowane. I tutaj te żółte kwiatuszki, bardzo fajnie. I tył, no tył to już mamy te dodatki, widzicie? O, jaki ptasiorek fajny. Happy Easter, Spring. No, bardzo fajne, bardzo fajne. I powiem szczerze, że znów to się będzie dylemat, gdzie ja mam to schować. Tak jak widzicie, prezent jest całkiem niezły i powiem szczerze, że on na bank przekracza 100 zł, bo nie sądzę, że te rzeczy, które tutaj były, zmieściły się w prezencie o wartości 100 zł. Tym bardziej, że jest ich całkiem sporo. I te bloczki wcale nie są takie najcieńsze. Maska. Nie, no super. Chociaż wiecie, coś z ciekawości chyba to przeliczę. Może Wam napiszę, a może nie. To się okaże. Dobra. Koniec tego biadolenia. Do zobaczenia przy okazji następnego filmiku. Pa, pa.